Już po raz 19 organizujemy w Kielcach Świętokrzyską Galę Wolontariatu. 5 grudnia tego roku z okazji Międzynarodowego Dnia Wolontariusza odbędzie się uroczysta gala w Zespole Szkół Muzycznych w Kielcach, na którą serdecznie zapraszamy. A z tej okazji prowadzimy konkurs Laur Wolontariatu na najaktywniejszych wolontariuszy w naszym regionie.
Jeżeli znasz kogoś, kto lubi pomagać, od lat angażuje się społecznie i wolontariacko, już dzisiaj możesz zgłosić go do konkursu Laur Wolontariatu.
W imieniu organizatorów Regionalnego Centrum Wolontariatu w Kielcach, Diecezjalnego Centrum Wolontariatu oraz Wolontariatu MOPR Kielce serdecznie zapraszamy do zgłoszeń poprzez stronę laurwolontariatu.pl. Serdecznie zapraszamy.
Rozstrzygnięcie konkursu już 5 grudnia na Gali Wolontariatu w Zespole Szkół Muzycznych w Kielcach. A już dziś zaangażuj się w wolontariat. Pamiętaj, dobro wraca.